Witajcie w drugiej odsłonie ucieczki do Hongkongu. Po pierwszej nocy wyruszyliśmy ku Hongkońskiemu Muzeum Sztuki, by tam rozpocząć spacer po okolicy bez napiętego planu, biorąc poprawkę na zmęczenie podróżą i jetlag. Dziś motywem przewodnim był Hongkong za dnia i architektura, jednak pierwszym punktem spaceru było oczywiście nabrzeże Victoria Harbour i znajdująca się tam Aleja Gwiazd. Tak jak się spodziewaliśmy, panorama City na wyspie zachwycała. I choć na pierwszy rzut oka prezentowała się mniej efektownie niż rozświetlony laserami, reflektorami i tablicami LED las wieżowców, to perspektywa gór dawała lepszy ogląd na wysokość drapaczy chmur i ich wyjątkową gęstość. Dzień odsłonił również majestat nabrzeża Tsim Sha Tsui i elementy architektury, które po zmroku właściwie są nie do zauważenia. Aleja Gwiazd ma tak naprawdę formę falującej balustrady, na której umieszczone są metalowe tabliczki z wygrawerowanymi podobiznami lub odciskami dłoni hongkońskich gwiazd. Nie mogliśmy ominąć tabliczki Jackie Chana, przy której chyba większość obcokrajowców robi sobie krótkie sesje z widokiem Victoria Harbour i wyspy Hong Kong w tle. Drugim znanym nazwiskiem z tabliczki był dorastający w Hongkongu Bruce Lee. Jednak większość tutejszych postaci jest znana chyba tylko koneserom chińskiego kina i kultury.
Słynny hollywoodzki karateka został również uhonorowany jednym z trzech posągów znajdujących się przy Alei Gwiazd, który jest chyba najczęściej fotografowanym obiektem tej atrakcji turystycznej. I tak niespiesznie ruszyliśmy dalej, robiąc jednocześnie rozpoznanie okolicy pod kątem komunikacji, zaopatrzenia i gastronomii, choć najbliższa przyszłość nie przyniosła większych sukcesów w tej dziedzinie. Oswoiliśmy się za to z częstymi tutaj nadziemnymi chodnikami, które czasem nie pokrywają się z trasami map Google. Pierwszego dnia też zobaczyliśmy na własne oczy słynne bambusowe rusztowania, które przez wieki są nieodłącznym atrybutem hongkońskich budowniczych. Idąc wzdłuż nabrzeża, minęliśmy też słynny na świecie luksusowy hotel The Peninsula, by na spokojnie zakończyć eksplorację okolic Chungking Mansions i udać się w kierunku przystani promowej. Gdy po II wojnie opiumowej Brytyjczycy przejęli nowe terytoria, zrodziła się paląca potrzeba połączenia przez wody Victoria Harbour. Początkowo pasażerów przeprawiały nieregularnie pływające niewielkie, zadaszone łodzie Walla Walla, jednak około 1880 roku przedsiębiorczy perski piekarz i hotelarz Dorabji Nauroji Mithaiwala przejął ten biznes i pierwszym parowym promem o imieniu Morning Star rozpoczął erę regularnych połączeń między Tsim Sha Tsui a wyspą Hong Kong.
I tak po niemal 150 latach i nasze stopy stanęły na przystani Star Ferry, by zakochać się w tej niezwykle klimatycznej i urokliwej przeprawie przez przesmyk Wiktorii. Opłatę za prom można uiścić miejską kartą Octopus na bramce przy wejściu do przystani, a cena w przeliczeniu oscyluje wokół zaledwie 2 zł, gdzie podróż na górnym pokładzie jest około 50 groszy droższa niż na dolnym. W weekendy i święta taryfa jest wyższa o niespełna złotówkę, zatem podróż metrem, która pozbawia nas widoków i przyjemności samego rejsu, jest w dodatku relatywnie sporo droższa. Spoglądając na zabytkowe oprzyrządowanie sterujące, wróćmy jeszcze do historii. W ciągu 10 pierwszych lat działania przeprawy flota powiększyła się do 4 jednostek, których nazwy zachowały spójność z pierwszą i po Morning Star pojawiły się Evening Star, Guiding Star i Rising Star. Początkowo promy były jednopokładowe, jednak wraz ze wzrostem popularności i potrzeby przewozu pracowników między lądami dobudowano statkom drugi pokład. Pod koniec XIX wieku Dorabji Naoroji, przechodząc na emeryturę, sprzedał firmę i tak w 1898 roku powstała publiczna spółka, która przejęła obsługę przepraw, a nawiązując do promów nazwano ją Star Ferry. Większość obecnie pływających jednostek zbudowano na przełomie lat 50. i 60. ubiegłego wieku i na dzień dzisiejszy kursuje ich 8. Oprócz regularnych połączeń Star Ferry oferuje również rejsy wycieczkowe do Disneylandu, po Victoria Harbour czy wieczorny rejs podczas Symphony of Lights. Jednak ceny tych wycieczek nie są już tak zachęcające jak bilety na regularne kursy. Co ciekawe, te drewniane promy są dwukierunkowe i posiadają dwa kapitańskie mostki na dolnym pokładzie, dwie śruby i podwójne osterowanie, a siedzenia na statku mają ruchome oparcia, które łatwo przestawić zgodnie z kierunkiem rejsu. Dla nas przeprawa promowa była prawdziwą frajdą i właściwie tylko raz dojechaliśmy na wyspę Hongkong metrem pod dnem przesmyku. Ciekawa była nawet procedura przybijania do nabrzeża, a precyzja, z jaką promy dobijały do dwupoziomowych trapów, budziła prawdziwy podziw. Wymiana pasażerów przebiegała bardzo sprawnie, dzięki świetnie przemyślanej konstrukcji przystani i pasażerowie wysiadający nie mijają się z wsiadającymi dzięki odrębnym korytarzom. Przeprawa, choć dość krótka, bo sam rejs trwa około 10 minut, to wraz z całą otoczką jest naprawdę fajną atrakcją, a szczególnie gdy płynie obecny imiennik pierwszego parowego statku Morning Star.
Miejska pustynia, betonowa dżungla, mrowisko, wielki kurnik czy szuflandia. Takimi epitetami internauci opisują blokowiska Hongkongu, ale czy to rzeczywiście jest tak nieprzyjazny świat? Przejeżdżając obok mieszkaniowych dzielnic metropolii można odnieść takie wrażenie, jednak wystarczy krótki spacer pomiędzy tymi megawieżowcami, by przeciętny mieszczuch poczuł się tam całkiem swojsko. Okazuje się bowiem, że z poziomu gruntu warszawski Ursynów czy Bródno wyglądają bardzo podobnie. No, może tylko kościoły nie są wbudowane w piętrowe parkingi. Jednak czy życie na tych osiedlach jest tak różne od tego z naszych blokowisk? Faktem jest, że hongkońskie mrówkowce są tak wysokie, że trudno w nich nawet policzyć piętra. Jednak zwrotnikowy klimat tego miejsca pomaga przyrodzie nieco złagodzić bujną zielenią tak surowe kształty budowli. A monstrualnie wysokie budynki wyrastające ponad drzewa zdają się być mostami między ziemią a niebem. Prawdą jednak jest, że w czasach największego napływu ludności do Hongkongu powstały osiedla, które po dziś dzień są scenerią dla filmów science fiction. Przez to też stały się ulubionym tłem instagramerów i atrakcją must see każdego niemal turysty. Monster Building. Internetowa kariera tego miejsca wybuchła chyba po tym, jak zburzono po stronie Kowloonu Walled City. No, może nie aż tak, bo słynne Kowloon Walled City zburzono, zanim szybki internet powszechnie zagościł pod strzechy. Jednak dziś Monster Building jest symbolem hongkońskiej ciasnoty i betonozy i obowiązkowym miejscem na selfiaczka. Ale są też miejsca równie ciekawe, lecz nie tak popularne i zatłoczone jak Monster Building. Jednym z nich jest choćby ten dający efektowne optyczne złudzenie kołysania budynek w kompleksie Pink Shack Estate przy Lung Chung Road. To część dzielnicy mieszkaniowej na półwyspie Kowloon, pomiędzy dawnym lotniskiem Kai Tak a przepięknym ogrodem Nan Lian. I tam też na odchodne powróciła mi do głowy refleksja o sytuacji politycznej Hongkongu, ponieważ trafiłem na przedwyborczy event przy stacji metra.
Najgęściej zaludnione osiedle na ziemi miało tylko jednego listonosza z rejonem zaledwie 1/100 mili kwadratowej. Jednak znajdowało się tu 350 budynków 10 do 14-piętrowych, a w nich 8,5 tysiąca lokali usługowych, 10 700 gospodarstw domowych i ponad 33 tysiące mieszkańców. To było Kowloon Walled City. Wąskie i wysokie wieżowce tak ciasno przylegały do siebie, że wydawały się być jedną masywną konstrukcją, pół budowlą, pół organizmem. Architektura była niejednolita kształtem, wysokością i materiałem. Żeliwne balkony opierały się o ceglane dobudówki i betonowe ściany. Przewody i kable pokrywały niemal każdą powierzchnię, biegły pionowo od gruntu aż po gąszcz anten telewizyjnych na dachach lub rozciągały się poziomo i zdawały się niemal spajać budynki jakby sznurkiem. Wejście do miasta było przejściem do świata mroku z setkami alejek o szerokości kilku stóp. Niektóre przecinały się pod budynkami, inne tworzyły tunele pod stertami śmieci wyrzucanych przez okna, na drucianą siatkę rozciągniętą nad nimi. Wzdłuż ścian i sufitów biegły tysiące rur wodociągowych, w większości skorodowanych i przeciekających. Do dziś przetrwało tylko serce tego potwora, siedziba zarządzającego osiedlem Mandaryna. Osiedlowy listonosz nosił przeciwdeszczowy kapelusz, a mieszkańcy używali parasoli, by chronić się przed kapiącą z rur wodą. W całym osiedlu były tylko dwie windy, więc listonosz musiał wspinać się w górę. Nawet kilka pięter wyżej labirynt ścieżek ciągnął się dalej wzdłuż łączących się mostów i klatek schodowych. Czasami listonosz docierał nawet na dach, by po trapach i zardzewiałych drabinach przechodzić z budynku do budynku. Setki fabryk produkowały wszystko, od kulek rybnych po piłki golfowe. Całe korytarze pokrywał pył mąki używanej do wyrobu makaronu, mieszając się z chemicznym odorem fabryk wyrobów z metalu i tworzyw sztucznych. Nielicencjonowani lekarze i dentyści przyjmowali wielu pacjentów spoza osiedla, sowicie płacących za dyskrecję. Sklepy i stragany z jedzeniem dla żądnych wrażeń oferowały mięso psów i węży. Salony gier hazardowych obok klubów ze striptizem i kin pornograficznych obstawiały prostytutki, często bardzo nieletnie. Na drewnianych straganach sprzedawano tanie narkotyki, a narkomani kucali obok, by wdychać dym heroiny z rozgrzanej folii aluminiowej. Tu nawet szczury były uzależnione i wiły się w ciemnych kątach. Nie było mowy o prawie. To była kolonia w kolonii, miasto w mieście, które miejscowi nazywali Haknam, miasto ciemności, które tylko dzięki hojnym odszkodowaniom władz w 1993 roku zrównano z ziemią.